To szczególnie ważna rocznica w historii Polski. 30 lat temu, 27 maja 1990 roku, zostały przeprowadzone pierwsze wolne wybory do samorządu lokalnego. Gminy zyskały nową jakość. To mieszkańcy mogą decydować o ich rozwoju.
Są osoby, bo ja jestem z tego pokolenia i nasz operator kamery, którzy pamiętają czasy poprzednie. Te czasy poprzednie były takimi, kiedy nie mogliśmy o sobie decydować. Samorząd to my, to lokalna społeczność zamieszkująca dane terytorium, która ścieli to łóżko, na którym śpi. Decyduje o wszystkim, o tym, jak zorganizuje sobie swoje życie dookoła.
Wybory samorządowe są ważną kwestią, ponieważ to właśnie one mają największy wpływ na nasze najbliższe otoczenie.
Ubolewam na tym, że po tych 30 latach samorządności tak mało ludzi bierze udział w wyborach samorządowych, bo to powinno być święto, święto nasze, nas wszystkich, kiedy mówimy tak, chcemy decydować o sobie, chcemy wybrać najlepszych z najlepszych, bo to oni będą naszymi liderami, to oni nas popchają ku świetlanej przyszłości.
W dobrze funkcjonującym samorządzie głos mieszkańców jest kluczowy. To ich zdanie ma duży wpływ na całą gminę i podejmowane na jej terenie działania.
Działamy według strategii, którą wskazali nasi mieszkańcy. Ta strategia tak naprawdę pokazała, że musimy postawić na opiekę nad małymi dziećmi. Wybudowaliśmy żłobek. Że musimy postawić na za wszelką cenę wybudowanie obwodnicy Krosna Odrzańskiego. Przygotowywana jest dokumentacja. Że musimy ludziom sprawić poczucie bezpieczeństwa. To poczucie bezpieczeństwa to między innymi chociażby prace trwające nad obwałowaniem dolnej części miasta, gdyby przyszła tutaj wysoka woda, tak jak w 97 czy 2010 roku.
Z powodu epidemii trzeba było zrezygnować z hucznych uroczystości w gminie, ale w inny sposób można manifestować swoje zdanie na temat samorządności. W przyszłym tygodniu w mieście staną trzy konstrukcje składające się z banerów. Jedna w dolnej części miasta, a dwie w górnej. Mieszkańcy będą mogli wypisywać na nich swoje skojarzenia z samorządnością czy wolnością.
Mieszkańcy myślę, że to czują, ale czasami boimy się wyrazić to właśnie chociażby w formie pisanej i mam nadzieję, że nasi mieszkańcy się otworzą na to. Jestem o tym przekonany, bo dialog społeczny, który prowadzimy, czy to w formie chociażby budżetu obywatelskiego, który został wypaczony przez ustawodawcę, dlatego z niego zrezygnowaliśmy, ale to były tak naprawdę konsultacje społeczne. Niech to zapytanie nasze o czym jest dla ciebie wolność, czym jest samorządność, niech będzie tak naprawdę taką konsultacją społeczną, jak my to rozumiemy. Jak my to czujemy wewnętrznie, czy czujemy się wolni.
W przyszłym tygodniu szerzej będziemy mówić o tej rocznicy.